Ale co dziwne, przy minus 15 zaczyna pruszyć. Także może być ciekawie. Prowadzą trzej jeźdźcy apokalipsy, jak widać.
Minus 15.
A więc 7 stycznia. Temperatura, tak jak widzieliście na wstępie, minus 15 stopni. Zmieniamy dzisiaj auto na wycieczkę i poszukiwania z Menela, który czeka na dynamiczną wymianę oleju w skrzyni biegów, na niezawodną T4. Także zmienia się patron wycieczki. Nie będzie to dzisiaj nasz bezimienny pochodzący z Pucka. A dzisiaj samej jeździe przewodzą trzej jeźdźcy apokalipsy. Urocze koniki. Także zbieram się do wyjazdu, a najpierw to, co widać, już wcześniej trochę spryskałem, odpaliłem skrobanko szyby i widzimy się w pierwszym docelowym miejscu. Ja już w drodze. Drogi jak na Mazurach asfaltowe, jak widać, trochę lodu, trochę śniegu, ale co dziwne, przy minus 15 zaczyna pruszyć, także może być ciekawie. Prowadzą trzej jeźdźcy apokalipsy, jak widać. Małe sprostowanie co do bezimiennego. Nie pochodzi on z Pucka, tylko z Redy, także wybacz pomyłkę, Zbyszku, oczywiście. Pamiętam, skąd go mam. Jedziemy dalej. I jesteśmy w pierwszym docelowym dzisiaj miejscu. Witam na kanale z wykrywaczem przez PL. Co dzisiaj? Tak jak było już wiadomo, minus 15 stopni, kawałek drogi przejechany. Za mną pierwszy punkt dzisiejszej podróży połączonej ze zwiedzaniem, poszukiwaniem. Wieża widokowa, gdzie zaraz sobie zobaczymy. Zobaczymy sobie z niej widok, powiemy, gdzie jesteśmy, powiemy sobie coś o rzece Drwęcy. Popatrzymy sobie na rzekę. Spróbujemy poszukać dzisiaj magnesem neodymowym, bo nie wszystko zamarzło. No i oczywiście, tak jak mówi klasyk, że nie ma bunkrów, ale też jest fajnie. Dzisiaj będzie fajnie i dzisiaj będą też bunkry na koniec. Także wdrapujemy się na wieżę. A więc tak, obszar Natura 2000, Dolina Drwęcy, wieża ładna, urocza. Zobaczymy, jak bardzo oblodzona. Tragedii nie ma. O. Idziemy wyżej i powinniśmy widzieć rzekę, czyli Drwęcę.
No to sobie popatrzmy. Tam w oddali, w trzcinowiskach, płynie właśnie Drwęca. Rzeka Drwęca, 207 km długości. Wypływa w Górach Dylewskich w miejscowości Drwęcko, jak się nie mylę. Płynie przez Ostródę, Nowe Miasto Lubawskie, Golub Dobrzyń, Brodnica i w okolicach Torunia zasila ona Wisłę. Jest jej prawym dopływem. Widoczki mamy naprawdę bardzo fajne. Mimo kilkunastu stopni mrozu, lekko przącego śniegu. I co dalej? Dalej z tej wieży widokowej udamy się trochę na wschód. Pod jeden most spróbujemy nagrać tą rzeczkę z drona, chociaż jej kawałeczek. Porzucać magnesem neodymowym, zobaczyć, czy coś metalowego w tej rzece piszczy. Także można przy mrozach na Mazurach zwiedzać i szukać. Lecimy dalej. No i miejsce numer 2. Most drogowy nad Drwęcą. Dosyć wąski akurat ten odcinek. Plan na dzisiaj był ogólnie taki, żeby zrobić jeziorko, ale że po kilku dniach mocnych mrozów raczej są pozamarzane. Szukamy czegoś nad rzeczką, także zobaczymy magnesem, czy warto w takich zwężeniach pod drogami też poszukać. A póki co spróbujemy zobaczyć kawałek Drwęcy. Może się uda wystartować i kawałek polatać nad wodą.
Take off. The home point has been updated. Please check it on the map.
No to trochę polatane, widoczki pooglądane. Trzeba wziąć się za magnes, ale do tego dwie pary rękawiczek, w tym gumowe. O, na mrozie tak nieprzyjemnie mokre chwytać, ale z liną zobaczcie, co się stało. Parę minut i dosłownie druty, ale zaraz ją <laughs> zmoczymy. Będzie trochę lepiej.
Tak. Powoli, powoli. Rozplątując zmarzlinę. Zobaczymy, czy coś tutaj w ogóle wyciągniemy. Tak. Rzucamy magnesem dosłownie na drucie albo jakby na linie stalowej. Ale nie ma co się poddawać. I co by nie było, pierwszy artefakt z wody przy minus 15 jest gwóźdź, także na pusto nie będziemy wracać. No i wiadomo, że jak jest magnes i woda, to kapsle są wszędzie. No i co? Są jeszcze ślady wędkarskiej bytności. No cóż, bez komentarza. No to tak, pół godzinki rzucania. Wynik: jeden gwóźdź, jeden kapsel, jedna pucha po kukurydzy. Teraz próba zwinięcia liny, zanim cała znowu zamarznie. Może i malutko, może i dobrze. Miejsce na rzece parę kilometrów od najbliższych wiosek. Także... A ja walczę. To nie jest to łatwo zwinąć. Tak jak mówiłem, rzekę Drwęcę naprawdę warto zwiedzić. Jest to bardzo czysta rzeka. Na Mazurach Mekka na kajaki. Nie wiem jak na dalszym odcinku na ziemi dobrzyńskiej. A mi udało się zwinąć linę. Ale w ten sposób, że nie przypomina liny w wiadrze, tylko bardziej chyba zmarzniętą meduzę. To co? Nie koniec wycieczki, bo jeszcze dzisiaj bunkry. Dogrywam już telefonem, bo oczywiście jak jest mroźno, to co się dzieje z GoPro? Wysiada na mrozie, czyli wiadomo, przy takich temperaturach długo na nim nie podziałamy, mając dwie baterie. A bunkry, jakie bunkry? Pozycja olsztyniecka, czyli która ciągnęła się od starych Jabłonek aż praktycznie po pozycje leśne w Szczytnie. Liczy około 120 bunkrów. Zostały one wbudowane w 1938 roku. A po co? A po to, żeby zabezpieczyć koncentrację wojsk niemieckich przed ewentualnym atakiem Polaków. Bądź po prostu, jak wielu mówi, Niemcy, gdyby zaatakowały pierwszą Francję bądź inne kraje alianckie, Polska nie zachowałaby się prawdopodobnie w tamtych czasach tak jak tamte kraje, które powiedziały wojnę na papierze, aby po prostu udzieliła natychmiastowej pomocy, dołączając do wojny, przed czym Rzesza chciała się zabezpieczyć. I jak już mówiłem, od Starych Jabłonek po Szczytno. Te bunkry znajdziemy wzdłuż rzeki.
Drwęcy oczywiście, którą oglądaliśmy. Trochę próbowaliśmy w niej magnesem. W miejscach właśnie takich jak te oto, czyli przesmyki przez wodę. Miejsca trudno dostępne, łatwe do obrony. Bunkry te przeważnie były bierne. Składały się z dwóch karabinów maszynowych jakiegoś działa. Część nie była obsadzonych. Były tam po prostu zapasy, gdzie w razie czego obsługi mogły się udać, aby szybko zabezpieczyć ten teren. Wiele z nich jest niewidocznych praktycznie w lato, dlatego warto je zwiedzić zimą. Są po lasach, na mapach łatwo je znajdziemy. Jest to na pewno pozycja ciekawa, warto zwiedzać, póki są. A jak wygląda część z nich w lesie? No to już sobie patrzymy. Właśnie takich bunkrów po lasach jest tutaj sporo w okolicy. Same krzaki, jak widać, są przy rzeczkach, przy przesmykach drogowych. Warto je zwiedzić zimą bądź wiosną, gdyż po prostu jak nam to wszystko puści przed latem, możemy ich w ogóle nie zauważyć. A do sporej ilości z nich można wejść i coś sobie jeszcze obejrzeć. To ja już kończę dzisiejszy filmik. Dzięki za oglądanie. Zima nie robi tego, że nie możemy szukać. Możemy szukać. Wiadomo, jak coś zamarznie, znajdźmy sobie rzekę. Tylko miejsca, w których możemy szukać, możemy też pozwiedzać. A Mazury są piękne. Nieważne, że jest minus 15 stopni mrozu. Świeci słońce. Jest przyjemnie, przynajmniej nie wieje i nie leje deszczem. To jest lepsze niż wilgoć. Jeszcze raz dzięki za oglądanie. Do zobaczenia za kilka dni. I co by nie było, w trakcie nagrywania filmiku nie ucierpiała żadna meduza, w tym również ta, która też pozdrawia i dziękuję za oglądanie.